Siemano, z tej strony PRAWUs. Tak jak widzicie, a może i nie, dostałem wielką pakę. Zamówiłem sobie fotelik w akracing, drugi zresztą. Jest to dokładnie model BM-1282. Mam nóż, tak więc jestem gotowy na otwarcie. Oczywiście w tym filmiku pokażę Wam cały unboxing, jak to wygląda w częściach, jak będzie wyglądało, jak będzie złożone. Tak więc do dzieła.
You're like poetry, the crazy whirlwind blows dust from the corners of my mind. Been long since last touched for the first time. Thought I was crazy until I reached out and saw your hand there waiting for mine. Like the stars had all aligned. And I breathe your aura, can I believe your aura? You have me like gravity. You don't have to try it, it's just like a magnet. You have me like.
Kurwa, no wejdzie czy nie? No i teraz idealnie weszło. Dobra. Mam nadzieję, bo coś kurwa mi się trzęsie. To wchodzi w końcu czy nie? Wchodzi jakoś. Ostatnim punktem jest założenie tej oto tych nóżek. Tak więc zakładamy nóżki. Dobra. No cholera. Od razu dla porównania. Nie wiem, jaki to jest model, tego chyba już nie produkują, ale produkują na pewno podobne. No i ten, czyli BM-1282, jeśli dobrze pamiętam. Teraz ustawimy je w tym samym miejscu. O jest, nie chciałem dostać głowy, serio. Damy je jak najwyżej.
Czy ten jest już maksymalnie najwyżej? Chyba tak. A więc, tak dla porównania, powiem Wam, że jest on minimalnie, znaczy jest on ustawiony najwyżej, jest on minimalnie niżej niż ten czerwony fotelik, ale na pewno jest szerszy, znaczy te boki nie są tutaj aż takie kubełkowe, czyli tak jak w tych, nie wiem, sportowych fotelach w samochodach, także ten jest właśnie tak bardziej stylizowany na taki typowy fotelik sportowy, gdzie jest bardziej właśnie, bardziej jest to takie schowane do wewnątrz. No a tutaj jest taka budowa jakby, powiedzmy sobie, otwarta. Tak to jeszcze z tyłu wygląda. Tutaj oczywiście są takie dwie dziurki. Tu jest taka jedna. Tak więc tak to właśnie wygląda. Trzymajcie się i do usłyszenia.